Gdzie ty jesteś?
No koło ciebie.
A.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Chwila, bo za tobą jest chwila, muszę najpierw tego gościa rozwalić.
Ej, powiem ci, że masz niewiele życia. Ile masz życia?
No dwa. Gdzie jesteś, żyjesz?
No mam, tak, żyję, tylko... A ty?
Ja mam dwa życia, kurwa. <laughs>
<laughs> Widzę, że twój pasek jest...
Ale co to kurwa za życie? Cholera.
Rzuciłbym mu granata, ale nie mam żadnego.
Ja rzuciłem. Aha, aha. To chyba wszyscy.
Ale muzyka jest jakaś.
Dobra, ale masakra, kuźwa. Dwa życia, ja potrzebuję jakąś apteczkę.
<laughs> Przydałby ci się Czekaj.
Dajcie spokój, przecież mnie tutaj kuźwa mucha by zabiła teraz.
Ej, tu Bager, tu idź w tą stronę. Tu jest gdzieś miejsce, gdzie się da uleczyć.
Tutaj?
Kuźwa. Bo pod nami.
No dobra, wiesz co?
A tam na dole jest Bager.
O, kuźwa, przecież ja zginę, jak zeskoczę tam. Wiesz co, może tutaj znajdę coś.
<laughs>
Trzeba być dobrej myśli. O, jakieś broń.
Ale zajebiście skacze daleko od koleś.
Fuck.
Co to jest full? Co to jest w ogóle? Weź ty zbieraj, może ty znajdziesz jakieś życie.
Kuźwa, wiesz co? Masa wszystkich jakichś takich śmieci właśnie.
Amunicja.
Ale nie ma V, smash. O, fuck!
O, kurwa!
<laughs> Palę się! Kurwa, nie!
<laughs>
O, kuźwa, nie no!
Kurwa.
Dajcie cholera spokój.
Powiedz mi, czy ty przeczytałeś, co tam pisało?
To było napisane V, smash, czyli rozwal, nie? Okej.
<laughs>
A tego się nie spodziewałem. O, gdzie jesteśmy?
Zajebiście, to musiałeś od razu ich posłuchać, tak?
O, życie.
Tutaj, Bager.
O, odsuń się, bo kuźwa.
Nie mogę wyjść, przez ciebie. Zbieraj. <laughs> A, to na czerwono się świeci.
Tak, no. Mam 44 życia.
No dobrze jest, ja mam 117 i mi wzrasta powoli.
Ja mam 86 już. Dobra, bo znalazłem kolejne. Że jak będziesz widział kolejny czerwony, daj mi znać, okej? Aj.
No, no, spoko.
Skasa. Jak to robisz, że nie zbierasz rzeczy? Ty podeszłeś, podszedłeś, otworzyłeś to, a ja podleciałem i ukradłem ci kasę.
O kurwa mać. To jest tak, ja zawsze otwieram.
O, fuck. V.
The true world revealed. Weakness is now known to me. Time to go to work.
Ja dzięki grze World of Tanks nauczyłem się chować za jakimiś przedmiotami.
Czyli kampować, kuźwa. A nie, że nauczyłeś.
No ja nie wystawiam dupy tak jak ty.
No bo ty teraz stoisz wszędzie, kuźwa, kantujesz, co?
<laughs> Tak, notuję.
<laughs> Level up!
<laughs>
Yeah! 110 życia mam.
Odpowiednio dupę chowam, że gdy trafiałem, to się pociski odbijają moje, nie wiem, pośladki, nie? <laughs>
No, no. Ty masz pośladki ze stali, kurde, które wszystko odbijają. Albo ci się ześlizgują się. O.
Co masz tam?
A, jakieś zwłoki tam wiszące. Chwila, czy my musimy coś zrobić? Coś trzeba zrobić. Pytanie gdzie? Przejdźmy się tutaj.
Tutaj, tam jest ten domek, w tym domku musimy coś chyba zrobić.
Gdzie jest domek?
To jest ten taki kwadrat chyba.
Kuźwa, to jest kibel. No, trzeba do góry iść w takim razie.
Tylko jeszcze zerknę, co to jest w tym budynku. Czy w ogóle coś jest.
No. Ale krzywo tutaj jest.
No, no, no.
O. Dziwnie perspektywa jest.
<laughs> Już myślałem, że to coś ze mną jest nie tak.
Dziwna perspektywa, nie lubię takiej perspektywy. Się dziwnie gra strasznie. O.
Nie. Jak tam z amunicją stoisz? Bo tutaj jest jakiś pistolet.
A, już atakują nas.
Tak? O kurczę, no nieźle.
O, granat, kuźwa!
Gdzie? A ty stałeś koło mnie?
Tam.
Zajebiście, cholera.
A ten pistolet karabin właśnie do dupy, on strasznie szybko musi przeładowywać.
No, bez sensu, kurwa.
I kill ya, I kill ya.
Jest... Haha, uzdrowiłem się, second chance dostałem.
I'm Abed. Ahmed właściwie, a nie Abed.
Aaa, bez możliwości awansu. Nie dość, że go podwaliłem, to jeszcze z pięści mu trzasnąłem.
Wow!
<laughs>
Kuźwa, spadłem.
O!
Help me, my friend, help me. A lady in distress. Do góry jest, kuźwa.
Najlepiej, że ja też tak samo skoczyłem i nie byłem pewien, czy trafię.
No, no. Kuźwa, ty mogłeś się też zabić.
No.
Wiele brakowało. Mam 57 życia.
<laughs> O mały włos.
Dobra, wchodzę do góry. Tam jest jeszcze dwóch przeciwników w takim razie zostało.
Jednego zabiłem na pewno, przed chwilką. Kuźwa, naprawdę, pod kątem idę.
Czy nikogo nie ma już? Cisza jest, zginęli wszyscy, chyba spłynęli.
Muzyczka ucichła. To tak samo jak w Sniper Elite.
No. Oj.
Muzyczka jest głośna, to jest wróg, gdzieś widzą mnie. Co się dzieje?
To chyba... No to standardowo teraz chyba w każdej grze prawie, że...
Wow, ej, koleś z kibla wybiegł.
O, zginąłem. Kuźwa, Rafał.
Ej, kurwa. Mam 8 życia.
I will owe you.
Ej, coś odrzuciło mnie od ciebie.
Bo szczeliwo.
U mnie to życie nie za wesoło wygląda.
O, w grad!
Dzięki.
Dobra, zabiłem go.
Czy życie rzucił.
O, fuck's sake. Czemu ta gra jest taka ciężka, co?
Czy mi się zdawało, czy ty zabrałeś życie?
No.
No kurde.
Ale przecież kuźwa też miała biedę z życiem.
No ile ja mam?
No teraz 190, nie wiem nawet dlaczego. A przecież miałam bardzo mało chyba.
Ty ośle jeden. Dobra. Tutaj chyba nic więcej nie ma.
So, ja tylko zbieram kasę tutaj. Tutaj jest jakaś skrzynka. Kostek tutaj z ręką leży na niej. Może nie widziałeś jej wcześniej.
Nie, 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 nie. Już to tam nic nie ma.
Kolejne kible. Dobra, gdzie iść trzeba? Do góry znowu.
Jeszcze do góry?
Take your time, old pal.
A.
Standing on immobile platforms is one of my top... <laughs> I ascend!
Wow!
Wow! Yo, Claptrap, where are you going, man?
What's up? Ale sadzi do góry!
I kill you! I hate you, motherfuckers!
Jest życie!
You infidels!
Wow! 75 życia! Uhu! Zbieramy wszystkie pamiątki z wakacji. Jeszcze jedna skrzyneczka do otwarcia jest, są pieniążki.
A, ja dobra, jesteśmy na samej górze tutaj. O, jest ammo dump.
Troszkę się czuję, jakbym grał w Dead Island, gdzie otwierałem wszystkie torby i sprawdzałem, czy jest jakaś kasa.
Mhm. O, mam broń, która ma 37 tak.
Nice.
Come on out, Flynt. Your claptrap unit
Yeah, let's do that shit.
Shield, recharge rate, shield, capacity.
Oh oh.
Wow.
O, o.
Let's do that. O!
O, fuck.
Yo, bitch. Ale ty masz zajebisty, kurde, strój. Captain Flynt.
Hej! Jestem ten nadziany bocian.
Burn, baby, burn.
Oh, sphincters! I'm so sorry, Captain Flynt, sir. Please don't burn me again.
Dobra, chowaj się, młody.
Dobra, widzę wroga. A, podpaliłem go. Podpaliłem. Huhu. Nie pieprzę się z nimi, teraz wszystkich podpalam. Ło, kuźwa, coś walnęło we mnie. Ej, ten koleś jest tam do góry.
Żyjesz? Wiesz co, na razie jestem zajęty rozwalaniem wszystkich tutaj.
On rzucał granat we mnie!
Muzyczka tej gry to jest niezła.
Rzucił granat we mnie! Leci granat! Ja bym sobie zmienił tą broń, co mam zooma.
Chwila, ty.
To by miał zooma.
Fire gun damage, o.
Ha, ha, ha. Gdzie nie jest? Tam.
Ja sobie tutaj pododawałem przed chwilą umiejętności, więc.
I ja przed chwilą zmieniałem sobie broń.
<laughs>
Najpierw go z dalekiej, z dużej odległości.
Ja sobie zrobiłem lepszy zoom, ale jakoś poprawy nie ma. Oh yeah.
Gdzie ty jesteś? Tam z przodu, tak?
Ja jestem na przodu. Gdzie to jest jeszcze tych przeciwników? Ich nie widzę. A, tam są.
Rzucił granat!
Ja się schowam za tym czymś tutaj, będę go atakował.
No, a co chwilę atakuję go.
To ty się zajmij tymi pomniejszymi, wiesz? A ja będę tego większego atakował.
No właśnie atakowałem tego większego, a ty atakowałeś tych mniejszych, nie? <laughs>
Tak?
No.
To raczej nikt nie atakował. O kuźwa, granat. O!
Nikt ich nie atakował.
No.
O, zajebiście, byłem przekonany, że ty to robisz. Okej, gdzie jesteś, maleńki?
Yeah. Kuźwa, ktoś tutaj idzie.
Wow, ale mi jebnął granatem teraz, majster. Ale ty salta robisz.
Żyjesz, żyjesz, żyjesz?
Żyję, żyję, jeszcze żyję. <laughs>
Szkoda, że nie przeładowuje automatycznie, kuźwa. Ciekawe, czy da się. O kuźwa, granat znowu. Uuuu.
W sensie automatycznie.
No, że broń powinna się przeładowywać automatycznie, wiesz?
A jak inaczej jest?
No chyba rzeczy trzeba.
Nie, znaczy samo się przeładuje.
A nie, to nie, o nie, a może. Bo raz mi pokazuje reload, kliknij R, a czasami samo, więc...
Wiesz co jest reload, jak masz już mało amunicji.
A.
Załóżmy masz, nie wiem, 6 magazynku i zostają ci tylko 2 naboje, czy jeden nabój, to ci pokazuje reload.
No, no. Czaję was.
Ja chcę mówić, ale w niego tyle wpakowałem pocisków, a on jeszcze nawet połowy życia nie ma.
O kurwa. Rozwal go, tego gnoja.
No próbuję, kuźwa, tylko...
I win.
I win.
Yeah.
Kurwa, on podpalił.
Ej, pali się, palę się, palę się!
Ła!
Dawaj szybko, Bartek, gaśnicę jakąś, gaśnicę stawaj, kurwa mać!
Ginę, zginąłem trochę.
What is next?
Kuźwa.
Chyba nie dam rady, nie dam rady. Chyba, że tego do kolesia rozwala. Jest, dostałem second chance.
Second wind. Second wind, kuźwa, second wind. Boże, jaki... O, tylko uważaj, żebyś nie wchodził na te...
Ty jesteś...
Takie...
Ja kontruję. Z okienko go strzelam teraz.
Kuźwa, teraz znowu leżę.
Dasz radę?
No, jak go zabijesz? Tak.
<laughs> Jak go zabijesz?
O!
Dwóch broni go tam siekam teraz.
Ja zaraz zginę. I'm dead! I'm kaput!
No sorry, Bager, ale ja nie dam rady cię ratować.
Na poprawę humoru soju z kolą. Chyba jestem daleko. Soju, jakby ktoś pytał, to jest koreańska wódka.
Daleko jesteś?
A... Zaraz będę. Nie jest aż tak daleko. Jest okej. Jestem już.
Jak będziesz mnie widział tego biegnącego przez całą mapę, to jestem ja. <laughs> Wow! Nie spodziewałem się ciebie tutaj, majster. Palę się, palę się.
Kuźwa, on jest mocny.
The burning, eating through my equipment.
Kuźwa, znowu leży. No w cholerę jasną, przecież ja zbankrutuję na tych wszystkich ożywianiach siebie.
Czekaj, ożywiam cię, ożywiam cię. Kuźwa, odrzuciło mnie. Jak mnie coś nie odrzuci za... Chowaj się, chowaj się, Bager, chowaj się, chodź tutaj.
Kuźwa.
Skocz tutaj.
Aaaa! Co to ty atakuj go z tej strony, ja będę z tej strony.
No.
Gdzie on jest? Nie widzę go.
On jest z tej strony tutaj. Kuźwa, brak amunicji.
Skąd o kuź...
Brak amunicji. Brak amunicji. Kuźwa, dwie broni, brak amunicji mam.
Eating through my equipment. Must stop, drop, and roll.
Ja się palę, kuźwa.
Ja też się palę i nie mogę przeskoczyć wcale tego. Czekaj, muszę zmienić broń.
Dobra, ja znowu leżę, ale ładuję w niego amunicję.
Fuck out!
Uciekaj, uciekaj, biegnij, kuźwa.
No, teraz mogłem dopiero. Czekaj, muszę zmienić broń sobie, bo nie mam żadnej amunicji.
Kuźwa, znowu się palę. Palę się, palę się.
Żyjesz?
Żyję, żyję.
Gdzie on jest? Tam jest. Troszkę bez sensu go podpalać, jak on sam podpala nas, nie?
No, wydaje mi się, że on jest odporny właśnie na ogień. <laughs> To jest jak kuźwa Diablo!
Ja zaraz sprawdzę. Podpaliłem go?
Eyes deceive you.
Nie.
An illusion fools you all.
Kuźwa.
I move for the kill.
Znowu podskoczyłeś do niego, tak?
No, chciałem go oszukać, przejść na drugą stronę. Ale jest mało ma życia, więc... Strzelaj, kuźwa.
Ja zaraz zginę.
Kuźwa. Strzelaj.
Ja jestem za tym budynkiem, jestem martwy.
Kuźwa, out of ammo, no. Fuck! Come on, Boogie.
Mało życia, mało, mało życia, mało, już ma naprawdę mało życia, ja muszę co chwilę przeładowywać.
I'm back.
Ja jestem martwy. Czas na drinka. O!
Chociaż on mnie kocha, kuźwa. Booyakasha! You're dead, motherfucker.
Teraz mam energię do zabijania. No, jestem tutaj blisko.
No, jest okej, ja dwa razy zginąłem, no ale... Kuźwa. Może mnie.
Masakra.
A ten szef żyje?
Nie, przecież leży tutaj, nie widzisz? Za tobą.
Czekaj. To ten mały? <laughs> Gdzie on jest?
Mały kuźwa. Chuj duży, już przecież tutaj taki duży. W tym miejscu, hej. Nie widział?
Tu mnie go nie ma, u mnie go nie ma.
A, ja go zabiłem. Dobra. Board Claptrap's ship, czyli mamy wyjść na statek. Ale chwila, najpierw przejdziemy się, zobaczymy, jakie śmieci tutaj leżą.
Dawaj, biegniemy, biegniemy.
To nas strasznie dużo kosztowało to wszystko.
Zajebiście dużo.
You coming? We are coming soon, my friend. We just need to look for the loot.
Nie chcę mówić, ale ja mam 1000 kasy.
No ja też mam, ale...
Now we've just got to get to my ship.
Twojego statku?
Uuu.
Ej, twój statek, czas go obrabować.
Ło. Wszystką kasę bierz. On nie patrzy.
No się nie patrz.
<laughs> Claptrap, patrz, tam jakaś panienka, kuźwa, ma duże bupsy. A my tutaj akurat sprawdzimy, co ty masz ciekawego w szafkach.
I dużo oleju, i dużo oleju ma.
Sprawdzimy, czy ci nie okradł w międzyczasie gostek, więc... To akurat sprawdzamy inwentory twoje całe, żeby sprawdzić, czy masz wszystko na miejscu. Trzeba jeszcze do góry. Nie idź tam do niego, tylko a tutaj do góry się nie da. Ech.
Wiesz co, chyba mam inwentory już pełne.
Dobra. Claptrap, let's go.
There she is! Me mighty vessel!
Beautiful.
Lower her into the water, you salty dog!
A, ten statek. Myślałem, że coś to większego jest, a to jednak...
Co jest? Czyli, okej. Można odebrać nagrodę.
And now, to set sail for Sanctuary!
Oh yeah, Dragon Slayer.
Taniec smoka! Tu, będziemy ziewać ogniem.
Let us set sail!